Omijamy płatne trasy, płatne drogi. Jedziemy, kierujemy się w stronę morza. GPS nas tak poprowadził, że jesteśmy tak wysoko. Droga kręta, bardzo wąska. My jedziemy z przyczepą, a nie polecamy tej drogi, jak ktoś nie ma wprawy w prowadzeniu samochodu z przyczepą. Co jak co, ale widok jest przecudny. Wszystkie górki widać. A myśmy tam na dole byliśmy. I stamtąd jedziemy przez tą górę. To na razie. Trzymajcie się. My się też trzymamy.
Witam Was kolejnego dnia. Wczoraj wieczorem przyjechaliśmy na kamper stop. Jest to darmowy parking. Wi-Fi ledwo działa, ale działa. Możemy się tu za darmo zaparkować. Tu stoi nasza przyczepa. Widoczki mamy przepiękne. My już jesteśmy po śniadaniu, zaraz się będziemy zbierać. Jedziemy nad morze, już mamy bardzo niedaleko.
Byłam tutaj na grandzie, na gruszkach, ale idę tam na jabłka. Tutaj po schodkach na dół idzie się do łazienek. Widać, że jest to bardzo młody camper park. Jeszcze nie jest ukończony. Tu mamy łazienki i można dawać datki. Także na nocleg. Super sprawa. Idziemy, jedziemy dalej. Przyjechaliśmy dzisiaj na farmę, taką do prywatnego gospodarza. On tutaj ma taki parking dla kamperów. 10 euro za dobę bierze. Można się podpiąć do prądu, jest łazienka. Jest łazienka, wodę można sobie zabrać. Droga taka była sobie. Myśleliśmy w pewnym momencie, że to nie tędy, a jednak trafiliśmy dobrze. Możemy zostać tu jedną dobę, bo na resztę jest rezerwacja. Dlatego jutro musimy coś poszukać nowego. Pomału się zjeżdżamy tu kamperkiem. Mamy taki widoczek na gaje oliwne. Ale dla mnie największą atrakcją, jaką tu zobaczyłam, jest taki jegomość. No, nie powiem, bo wieje. Ale widok jest super.
To jest morze. Dzień dobry. <laughs>
Morning, dobry, dobre jutro.
Dobre jutro. My się zbieramy. Jest poranek. My się zbieramy. Ja jeszcze zabieram śmieci. No to jest piciu. Bardzo polecamy tutaj przyjechać. Są apartamenty. Chodź, popatrzy się. Hej.
Moi kochani, zostajemy tutaj jeszcze jeden dzień. Do jutra. Gospodarz przyjechał, pozwolił nam zostać, że się rezerwacja wysypała i całe szczęście. Tam jest maskotka moja. <clears throat> Byliśmy w winnicy. Przepraszam za materiał, że tak chaotycznie będzie nagrany i będzie się wszystko telepało, ale byłam w takim ciężkim szoku i taka szczęśliwa, że możemy jeszcze tutaj zostać, że tak się nagrało, jak się nagrało. I jestem mega szczęśliwa. Normalnie czuję się jak u siebie w domu tutaj. Tu jest cudownie. To normalnie ja tu mogę zamieszkać. Tam jest byczek Fernando. Cudny. Ale przeżycie być w winnicy prywatnej, tam gdzie robi się oliwki i robi się takie suche mięso i wino, gdzie się robi i widzieć to wszystko. No niesamowite. Niesamowite. Także jak nas oglądacie, to zapraszam serdecznie do subskrypcji i do łapek w górę. Będzie nam bardzo miło. To ja się z Wami pożegnam.